4 sierpnia, środa, z Ewangelii Świętego Mateusza. O niewiasto, wielka jest twoja wiara, niech ci się stanie, jak zechcesz. Ta postawa kobiety kananejskiej zasługuje na wielką pochwałę jej głębokiej i takiej dociekliwej wiary. Ona cały czas prosi, ma ufność, ma nadzieję w Chrystusie, że Jezus może dokonać to, co się kryje w jej sercu. Musimy naśladować tę kobietę kananejską w naszej wierze, w naszej modlitwie. Zobaczmy, jak my łatwo zniechęcamy się, kiedy się modlimy w pewnej intencji i byśmy chcieli tak ad hoc, od razu. Panie Jezu, ja tam to Ojcze Nasz, różaniec, dwa razy pójdę do kościoła i Ty mi tą sprawę załatw. Nie. To Pan Bóg to nie sklep, to nie wyjście na zakupy, że zapłacę przy kasie i wychodzę i mam towar. Nie. Tu chodzi o wiarę. Pan Bóg chce zobaczyć, jaka jest moja wiara, na ile ona jest silna, na ile ona jest prawdziwa. A jeśli będę prosił, jeśli będę błagał, żebrał tego Pana Boga, Pan Bóg usłyszy to i wypełni zgodnie z tym, co jest Jego wolą. Bo nie zawsze nasze wołanie, nasze prośby jest naszą wolą. Nie zawsze Bóg tego wysłuchuje. Ale wysłucha wtedy, jeśli to będzie Jego wolą. Kochani, nie lękajmy się, nie traćmy nadziei, jeśli coś nie idzie po naszemu, jeśli modlimy się, wołamy o to, a to się nie spełnia. Nie, bo Bóg wie, Bóg zna już naszą przyszłość trochę dalej niż my. I On wie, że to może nam dzisiaj jest niepotrzebne, ale każda modlitwa jest wysłuchana. Każda łaska, która spływa z daru modlitwy, jest wlewana do naszego serca. Na to zaufanie, na tą głęboką wiarę w relację z Panem Jezusem, z nasze wołanie, z serca Wam błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Szczęść Boże!